Serialowy gwiazdor rozwodzi się z żoną. W tle poważne oskarżenia. W jednym z warszawskich sądów 8 grudnia 2025 roku odbyła się kolejna rozprawa rozwodowa aktora Arkadiusza Janiczka i jego żony Anny. Mimo że od złożenia pozwu minęły już ponad 3 lata, para wciąż jest małżeństwem w świetle prawa. Czy dzisiejsze posiedzenie przyniosło przełom w tej skomplikowanej i bolesnej sprawie rozwodowej z eksmisją? Rozwód Anny i Arkadiusza Janiczków od miesięcy budzi ogromne emocje. Para, która przez lata uchodziła szczęśliwe małżeństwo, znalazła się w centrum medialnych doniesień po informacjach o poważnym konflikcie. Aktor, znany m.in. z filmu Plac Zbawiciela oraz seriali Korona Królów czy Stulecie Winnych, w wywiadach często podkreślał, jak ważne są dla niego wartości rodzinne, wspólne modlitwy i pielgrzymki. Kiedy skończy się sprawa rozwodowa Anny i Arkadiusza Janiczków? W 2023 roku na jaw wyszły pierwsze sygnały świadczące o kryzysie w małżeństwie Arkadiusza i Anny Janiczków. Informacja o tym, że żona aktora złożyła pozew o rozwód, zaskoczyła opinię publiczną, bo dotąd uchodzili za zgodną i stabilną parę. W listopadzie 2023 roku Anna Janiczek w rozmowie z Pudelkiem potwierdziła, że od ponad roku dąży do formalnego zakończenia relacji. Podkreśliła też, że nie zamierza dłużej tolerować sytuacji, w której jej mąż, wbrew faktom, przedstawia mediom ich związek jako wzorcowy. Od tego czasu przesłuchano wielu świadków, w tym kolegów Arkadiusza Janiczka z branży filmowej. Jak donosił tygodnik Życie na gorąco, jednym z kluczowych wątków postępowania miało być badanie relacji aktora z jego nastoletnimi córkami. Sytuacja jest skomplikowana, ponieważ młodsza z córek ma orzeczony zakaz kontaktów z ojcem. Dodatkowo sąd nie zgodził się na obniżenie alimentów, o co wnioskował aktor. To Anna złożyła pozew o rozwód i eksmisję, lecz mimo to musiała opuścić mieszkanie, w którym mieszkała z rodziną.
Kością niezgody między małżonkami są kontakty z córkami. Jak zdradziła Anna Janiczek w rozmowie z Pudelkiem, aktor nie utrzymuje kontaktu z córkami. Sprawa trafiła do opiniodawczego zespołu specjalistów sądowych. To organ pomocniczy, który na zlecenie sądu wydaje opinie w sprawach rodzinnych, takich jak rozwody, władza rodzicielska czy kontakty z dziećmi, oceniając kompetencje rodzicielskie, więzi rodzinne, co jest kluczowe dla decyzji sędziego. On nie widuje się z córkami. Jedyny kontakt miał przy okazji badania w OZSS. Starsza córka nie chciała z nim rozmawiać, a wobec młodszej ma sądowy zakaz kontaktu, wyznała żona aktora. Jak ustalił Super Express na rozprawie, która odbyła się 8 grudnia 2025 roku, nie zapadł żaden wyrok. Arkadiusz Janiczek nadal zajmuje wspólne mieszkanie, podczas gdy Anna z córkami wynajmuje inny lokal.